Port Gdańsk to port o podstawowym znaczeniu dla gospodarki narodowej. To jest port, który generuje ogromne zyski z przeładunków dla budżetu państwa. W 2024 roku z ceł, VAT-u i akcyzy do budżetu państwa powinno trafić ponad 55 miliardów złotych z przeładunków dokonywanych przez podmioty w porcie Gdańsk. Dlatego Port Gdańsk powinien być cały czas wzmacniany infrastrukturalnie, tak żeby możliwa była realizacja inwestycji w przebudowę nabrzeży, w budowę nowych terminali. To w porcie się dzieje. Natomiast powinniśmy szczególnie dbać również o to, żeby wychodzić naprzeciw nowym wymogom legislacyjnym Unii Europejskiej. Stąd też realizujemy w tej chwili inwestycje pod kątem spełniania obowiązków wynikających z prawa Unii Europejskiej. Jesteśmy dzisiaj hubem kontenerowym, to znaczy jako jedyny port na Morzu Bałtyckim przyjmujemy największe kontenerowce, które pływają po morzach i oceanach świata. Blisko 400-metrowe statki, które przewożą ogromne ładunki w kontenerach. Z tego korzysta cała Polska i nie tylko, korzystają również z tego nasi sąsiedzi. Te ładunki są przeładowywane na mniejsze statki, są przeładowywane na kolej, na transport drogowy i dzięki temu mogą się rozwijać i prowadzić działalność gospodarczą przedsiębiorcy w różnych częściach Polski i w państwach sąsiadujących z Polską. Jest trudna sytuacja geopolityczna. Port Gdańsk też dotykają turbulencje, z którymi mamy dzisiaj do czynienia. Jak ta sytuacja się rozwiąże, tego nie wiemy, natomiast niezależnie od wszystkiego musimy budować konkurencyjność Portu Gdańsk, która jest zapewniona właśnie dzięki temu, że dalej rozwijamy port. Ambicją Portu Gdańsk jest bycie portem zrównoważonym w niebieskiej i zielonej gospodarce.